Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki Bill. Weronikę, Małgorzatę i Irenę też przede mną pokrywałeś tym systemem.
Irenę. Tym systemem.
Czy naprawdę do tej pory w odpowiedzi na amory żadna ci nie powiedziała z nich?
Ani Zuzia, ani Józia, ani Litka, ani Zuzia, ani Gosia, ani Kitka, ani Nania, ani Hania, ani Tania, ani Frania, ani siostry Pani Ania.
Nie bądź taki szybki Bill.
Szybki Bill Casanova.
Wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki Bill.
Szybki Bill.
Niecierpliwość to okropnie. Niecierpliwość to okropnie brzydka wada. Przez pedały się niekiedy głupio wpada. Zamiast padać tak od razu, lepiej odjąć trochę gazu, o czym właśnie mówi refren ten. Nie bądź taki szybki Bill. Dobrze czasem zmienić styl. Chcesz omotać mnie, to powiedz, czemu lata odrzutowiec. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill, bo wystarczy jedna szpila i nie będzie śladu z Billa. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill. Nie bądź taki szybki Bill.